Dzień dobry, witam wszystkich w kolejnym odcinku XDmości, a w dzisiejszym wydaniu dowiemy się, jak cała opozycja i TVN wypięły się na Szymona Hołownię. Zapraszam do oglądania. Szymon Hołownia zorganizował konsultacje w sprawach edukacji, zaprosił przedstawicieli rządu, całą opozycję, nawet i Konfederację, ale oprócz pana Rzymkowskiego z Ministerstwa Edukacji nikt nie raczył przyjść na to spotkanie. Jak to argumentowali? Przekonacie się, oglądając ten materiał.
Ma być ponadpartyjna dyskusja o edukacji. Szymon Hołownia zaprosił wszystkich. Z opozycji nie przyszedł nikt.
Trzecia droga plus PiS minus cała reszta. W faktach polityczny bilans ponadpartyjnych konsultacji. Ratunek dla edukacji przyszedł konsultować wiceminister edukacji, odpowiedzialny w rządzie za sytuację w edukacji, z powodu której ta rozmowa. Pozostali zaproszeni odmówili.
Wiadomości wiadomo się cieszą, że na opozycji wszyscy się ze sobą żrą, ale TVN, były pracodawca pana Szymona Hołowni, nie zostawił na nim suchej nitki i zbudował narrację, jakoby jego partia chciała współpracować z PiS-em, a jak wiadomo w demokracji nie można rozmawiać z rządem.
Zapraszaliśmy.
Wzajemne zapraszanie się na różne wydarzenia polityczne to już specjalność opozycji i medialne roztrząsanie, kto przyjdzie, a kto nie, nie inaczej było tym razem.
Otrzymaliśmy tylko jedno potwierdzenie udziału od Platformy Obywatelskiej, od Koalicji Obywatelskiej, ale ono zostało następnie odwołane na Twitterze.
Rozumiecie, odwołali swój udział, bo ich jedynym celem jest wygranie wyborów z programem antyPiS. Mieli okazję porozmawiać, ustosunkować jedno stanowisko i być może jeżeli przegrają wybory, coś zmienić, coś realnie wpłynąć na Polskę, ale nie. Ich jedynym celem jest oczywiście kłótnia, bo na tym polega polityka.
O edukacji Platforma Obywatelska ponad podziałami politycznymi dyskutować po prostu nie chciała.
Nigdy nie będzie naszej zgody na to, żeby brać udział w konsultacjach programowych z opcją rządzącą, która absolutnie jest po drugiej stronie barykady.
To było kompletnie bez sensu, mówi reszta opozycji, która na spotkanie nie przyszła. Skoro zakładamy, że PiS i tak przegra wybory, to takie rozmowy są po prostu niepotrzebne, słyszymy w klubie Lewicy.
Z Czarnkiem się nie układamy w żadnej sprawie.
No ale to, mój Boże, no a może trzeba rozmawiać, nie?
Z Czarnkiem nie należy rozmawiać, Czarnka należy odwołać.
To chyba właśnie na tym polega demokracja, że trzeba rozmawiać. Wyobrażacie sobie, że jakiś poseł prawicy powiedziałby tak do posłów lewicy? Przecież od razu byłby porównany do Adolfa Hitlera.
Cóż można osiągnąć w rozmowach z władzą, która właśnie powołuje specjalną komisję do rozliczania opozycji, pyta Platforma Obywatelska. Gdy premier mówi o obijaniu opozycji kijem, co można wynegocjować z ministrem, który obraża polskich naukowców tylko dlatego, że mają czelność krytykować prezydenta Dudę?
Bo to są chamskie postawy Tak zwanych profesorów.
To po cholerę przychodzicie na posiedzenia Sejmu, gdzie PiS ma większość i przychodzicie tam, debatujecie właśnie nad punktami, które sobie wymyśla Prawo i Sprawiedliwość.
Wydaje się, że to jedyny konkretny wynik rozmowy Szymona Hołowni i PSL-u z PiS-em. Wspólne zdjęcie przy jednym stole Szymon Hołownia i raczej milczący pisowski wiceminister edukacji, zastępca ministra Czarnka.
Szkoła to nie miejsce na politykę, a dobro uczniów jest ponad wszystko, tłumaczył wiceminister edukacji Tomasz Rzymkowski.
Konsensusu.
W TVN-ie powiedzieli, że Rzymkowski milczał, w TVP, że to Rzymkowski tłumaczył wszystkim, jak to wszystko wygląda, jaka jest prawda. Chciałem wam ją pokazać, ale nigdzie nie można znaleźć tego nagrania.
Ale nie o udział Prawa i Sprawiedliwości tutaj chodzi.
Teraz nie przyjdą, bo co, bo wybory?
Tak, właśnie, bo wybory i o to, że od początku Donald Tusk, snując wizję zjednoczenia, cel miał jeden.
Platforma Obywatelska w jakimś sensie stara się spacyfikować i Trzecią Drogę, czyli sojusz Szymona Hołowni i Polskiego Stronnictwa Ludowego, a w dalszej kolejności najprawdopodobniej Lewicę. W związku z tym widzimy, że dzisiaj te napięcia są widoczne i poważne.
Z PiS-em chcemy wygrać, a nie negocjować, słyszymy. Konsultować możemy warunki kapitulacji, napisał Donald Tusk. Nie jest tak, że państwo jesteście po prostu uprzedzeni do PiSu, a PiS to jest normalna partia, z którą można normalnie coś wynegocjować.
My w tej chwili jesteśmy przed wyborem, nie ma, można powiedzieć, trzeciej drogi. Jest wybór wschód lub wybór zachód. Jest wybór cywilizacja, demokracja na zachodzie i na wschodzie mamy autokrację.
Co ciekawe, mniej więcej to samo głosił sam Szymon Hołownia i ludowcy. O ministrze Czarnku mówili także dzisiaj, w dniu spotkania, tylko źle.
Najgorszy minister edukacji od 30 lat.
Nasz lider Władysław Kosiniak-Kamysz kiedyś oceniając jego politykę nazwał go jaskiniowcem.
No to jaki sens i cel ma takie spotkanie, skoro się zaprasza do rozmów, a jednocześnie dyskwalifikuje rozmówcę?
No właśnie taki, że na tym polega demokracja, żeby rozmawiać z drugą stroną, nawet jeżeli uważamy ich za idiotów, ale tym możemy coś realnie zmienić. Ale politykom nie chodzi o zmiany, tylko o jedno.
Przed chwilą pan powiedział, że to jest jaskiniowiec.
Jeżeli to jest sposób, żeby go może się to podobać, może nie.
Nie, no ale litości, no ale jak Do dyskusji zapraszacie kogoś, kogo nazywacie jaskiniowcem.
Nie jest to, mam wrażenie, człowiek, który specjalnie dba o ludzką opinię.
A wracając do współpracy opozycji.
Trzecia droga w mediach społecznościowych jest ostatnio bardziej atakowana przez środowisko Koalicji Obywatelskiej, naszych partnerów rzekomo do rządzenia za kilka miesięcy, niż przez środowisko dziś rządzące.
I pan Marek Sawicki ma rację, że na Szymona Hołownię dosłownie wszyscy się uwzięli. Specjalnie wysłaliśmy naszego wysłannika, żeby porozmawiał z Michałem Gramatyką właśnie w tej sprawie.
To bardzo ciekawe, dlatego że ci sami politycy opozycji spotkają się w programie Kawa na ławę w tymże samym TVN-ie i siądą z tym politykiem PiSu do jednego stołu przy ciasteczkach i przy śniadaniu i będzie się im rozmawiało w najlepsze. Te same polityczki, które tam pokazywano, spotykały się z panią Agatą Kornhauser-Dudą, W Pałacu Prezydenckim i po to, żeby dyskutować o wecie do Lex Czarnek. No, takich sytuacji, w których konsultowano się z PiS-em, czy rozmawiano z PiS-em, jest mnóstwo. No ale jak widać, jednym wolno, a innym nie wolno.
Jest otwarta na każdy dialog.
Rozmawiamy o ważnych sprawach dla Polski.
Mimo że jest inaczej, słyszymy.
Lewica złożyła ponad 200 projektów ustaw w tej kadencji, PiS wszystkie zamroził i programowo z opozycją nie chce rozmawiać.
Nas
Chwila, chwila, chwila. Zamrażarka sejmowa. Pamiętam, że kiedyś było takie głosowanie nad poprawką, uwaga Konfederacji, żeby zlikwidować zamrażarkę sejmową, żeby każda ustawa była procedowana. I uwaga, Lewica wstrzymała się na tym głosowaniu, argumentując to, że to był pomysł Konfederacji i temu nie zagłosują za.
nie było prezesa ludowców, nie przeszła też Konfederacja. Ludowcy i Szymon Hołownia zaprezentowali projekt ustawy z prostym jednym punktem – zwiększenie nakładów na oświatę.
Chcemy oczywiście przedstawić program, który zrobiliśmy, skonfrontować z nim obecnie rządzących.
Wiceminister się zapoznał z projektem i podsumował go krytycznie.
Jest w mojej ocenie jako doktora nauk prawnych zbyt ubogi.
Na koniec Szymon Hołownia dowiedział się więc od PiSu, że jego projekt jest ubogi.
Się jeszcze wstrzymać.
Pytanie, czy o to właśnie chodziło.
Jesteśmy w trakcie kampanii wyborczych i takich szczuć jednych na drugich czeka nas jeszcze wiele. I oni mówią, że po wyborach utworzą jeden wspólny rząd. I to już będzie koniec dzisiejszego odcinka. Dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do obejrzenia całości wywiadu z Michałem Gramatyką, który się wyświetli zaraz Wam na ekranach końcowych, a także znajduje się w opisie. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!